Zanim rozlegnie się ten sygnał, parę godzin wcześniej musi zabrzmieć uroczysta fanfara. W urokliwej dolinie Świętego Wendelina koło Rudzicy na ziemi cieszyńskiej co roku spotykają się myśliwi z okolicznych kół łowieckich, aby wczesnym rankiem uczcić Dzień Świętego Huberta, swojego patrona.
Ten święty Hubert jest naszym patronem i daje nam siłę do ochrony przyrody, przede wszystkim ochrony, ponieważ łowiectwo to nie jest polowanie, to jest tylko polowanie, to jest ułamek tego. Przede wszystkim to jest ochrona zwierzyny, to jest hodowla tej zwierzyny, to jest wyrabianie w tych ludziach honoru, etyki łowieckiej, obycia z innymi ludźmi, ponieważ myśliwy ma nieco większe zobowiązania niż przeciętny człowiek, ponieważ jest posiadaczem broni i to zobowiązuje. On musi się bardziej pilnować niż przeciętny Kowalski. Więc sądzę, że jest to swego rodzaju nobilitacja, ale przede wszystkim zobowiązanie.
Ale obchody to nie tylko msza święta, spotkania w siedzibach kół łowieckich, ale przede wszystkim pierwsze w sezonie mające charakter myśliwskiego rytuału polowanie. Na takie zostałem zaproszony przez koło łowieckie Slepowron.
76 lat, taki karabin. No z tego jeszcze przed wojną ktoś się posługiwał, także bardzo celna, niesamowicie wykończona, idealnie zadbana, niezniszczona. Klasyczna broń myśliwego. To jest najwspanialszy dzień w roku każdego myśliwego. To jest dzień świąteczny, nie? To wolny od pracy i przeznaczony tylko i wyłącznie dla tych celów. Nie?
Przed polowaniem pozdrowienie darzbor usłyszą wszyscy myśliwi, ale nie tylko.
Witam knieję i zwierzynę w niej bytującą. Chciałbym z okazji naszego święta, naszego patrona świętego Huberta złożyć Wam serdeczne życzenia na ręce Wasze i Waszych rodzin, aby nie tylko na niwie łowieckiej, ale również w Waszych rodzinach Bóg błogosławił i szczęście Was nie opuszczało i sukcesów było coraz więcej.
Polowanie rozpoczyna się od wylosowania stanowisk.
To są kartki do losowania stanowisk. Po to, żeby po prostu każdy wiedział, gdzie ma zająć miejsce. Po wylosowaniu kartki tutaj mamy w pierwszej kolumnie ilość myśliwych, czyli dzisiaj nas poluje 20. I gdybyśmy brali 12 miotów, czyli 12 pędzeń, to w pierwszym pędzeniu numer 10, potem 16, 5, 4 i tak dalej. I zaczyna się stawiać od lewej strony niskie numery i wtedy według określonej kolejności wynikającej z tych kartek.
Koledzy, polujemy dzisiaj na lisy, dziki, wszystkie, łanie, ciele, z jeleni można strzelić, koledzy. Uważajcie najwyższe na bezpieczeństwo. Broń ładujemy po zajęciu stanowiska, po drugim sygnale broń rozładowujemy. Lufy skierowane zawsze do góry albo na dół. Nie prowadzić broni wzdłuż linii myśliwych. Prosiłbym tak samo o ciszę.
No tu jak mi stanie.
Już przeleciało łania. O ile chodzi o sygnały, na jedno pędzenie trąbkę zaczynamy pędzenie, na dwie trąbki będzie koniec pędzenia, na trzy trąbki będzie koniec polowania. Kulą, koledzy, nie strzelamy w miot, o ile to będzie pewne 100%, gdzieś ktoś będzie na flance stał, to może strzelić, ale normalnie kulą w miot nie strzelamy. Jak będzie naganka się zbliża gdzieś 100 metrów od linii myśliwych, to tak samo śrutem już nie strzelamy, koledzy.
To jest dobre stanowisko?
No, każde jest dobre. Nie ma
Co może się tutaj pojawić?
dzik, łania, lis. To i wszystkie zwierzyny to może być.
Koledzy, tam gdzie się stoi dosyć gęsto, 20 będzie stała na końcu i nie schodzimy dopiero po drugiej trąbce ze stanowiska, do samego końca stać na stanowiska, bo czasami lis czy dzik może jeszcze pójść do tyłu. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 odchodzą.
Do strzału tak.
Jaka amunicja załadowana?
Dwunastka, śrut i kula. Zobaczymy, co będzie.
Jaka jest droga do zostania myśliwym? Niektórzy zaczynają już w młodym wieku.
Od najmłodszych lat, praktycznie od dziecka. 13, 12 rok życia. Wprowadził mnie w to tata.
Od najmłodszych lat już zapoznawał mnie z całymi tymi szczegółami, z tym wszystkim, no i dzisiaj już poluję.
Numer 6. Numer 7.
Nim zostanie się myśliwym, mijają 3 lata szkoleń i praktyk.
Znaczy to jest to minimum. To jest to minimum. Pierwszy rok to jest, trzeba się zintegrować z tym społeczeństwem, z tym określonym kołem łowieckim, czy też ośrodkiem hodowli zwierzyny. Jeżeli ten potencjalny myśliwy rokuje nadzieję, że on się interesuje, że jest to jego pasja, wtedy kierujemy go na staż kandydacki. Po ukończeniu oczywiście pozytywnym zdaniu egzaminu tego stażu zostaje przyjmowany do naszego koła lub też szuka sobie jakieś inne koło, czy zostaje członkiem PZL niezrzeszonym i sobie gdzieś tam poluje, czy też wykupuje polowania, czy wyjeżdża do Afryki, czy gdzieś, jak go stać na to.
Darzbor 18, 17, 16.
Myśliwi nie tylko zabijają zwierzynę, ale także opiekują się leśnym ekosystemem. Świadczą o tym pola, które jakby ominęły żniwa. Należą one do kół łowieckich.
Tak, oczywiście, to są tak zwane poletka żerowe, które zostają na okres zimowy, kiedy ten okres jest bardzo ciężki, a czasem nawet krytyczny, jeżeli chodzi o przeżycie zwierzyny. I to nie tylko zwierzyny łownej, ale całego mnóstwa ptaków, które zostają na zimę, jak również te, które migrują do nas z północy. I one tu znajdują właśnie źródło pokarmu i często przeżywają dzięki temu.
Sezon łowiecki w Rudzicy rozpoczął się od upolowania lisa. Można już rozładować broń i ogłosić zakończenie polowania. To wszystko działo się 3 listopada w dzień świętego Huberta. Co znaczy dla myśliwych żyć z świętym Hubertem w zgodzie?
Przestrzegać zasad etyki łowieckiej, być etycznym koleżeńskim wobec swoich kolegów, postępować właściwie ze zwierzyną żywą, jak również pozyskaną w sposób polowania indywidualnego czy też zbiorowego. I to są te podstawowe kanony łowiectwa.